Siema widzowie, w kolejnym materiale na tym kanale z Clash Royale. No i dzisiaj jak zwykle 3G. Dziękuję. <clears throat> Dziękuję. Dobra. No i teraz nie mam żadnej postaci na dziewiątym poziomie w moim deku. <clears throat> Dobra. No i chciałem to jeszcze ten, ponieważ wbiłem sobie kilka, zagrałem kilka gierek, żeby tą skrzynkę odblokować. Coś dobrego, coś dobrego. Okej, czyli ta karta miała mi pójść do tego, do mego tego, ale niestety tej i do tej princeski mi poszła. No dobra. <clears throat> Zawsze lepszy rys niż nic. Jak to mówią. Dobra. Na spokojnie z Goblin Barrelkiem. Zobaczymy, czy ma spela. Mam bomb... Okej, mam bombusia. Co mi gówno zrobi? Nie będę na jego kontry stawiać. Nie opłaca mi się to, na to już postawię kontrę. Na to to nawet będę zmuszony postawić na to kontrę. Czyli to jest ten spowód. Dobra. Hograj, dobra. Dobra. Oj, ale wysyp. Inferno. No dostanę po wieży, dostanę, nie mam kontry. Nie mam tego. Dostałem trochę po wieży, ale nie miałem po prostu żadnej karty na to. Golem? Okej, to już bardziej rozumiem. Chociaż też... Dobra. Dobra, trzeba trochę dozbierać. Walkirię. Walkirię i Elektro. Jeśli, mam nadzieję, że ta Walkiria... <coughs> Chrypę mam, nagrywam to o 22. Wcale nie tak, że znowu odcinkę zapomniałem nagrać. Wcale.
Dobra, Eliksir razy dwa, teraz można trochę bardziej poszaleć. O! Powiem tak, nie będę się obwijał w bawełnę. Albo cisnąć, albo nic nie robić. Uhuhuhuhu, ale to było piękne. Ale to było, człowieku, piękne. Przecież takie akcje Elektrodragonem, one są takie piękne, żebyś ty wiedział. Knight. Jego. Atakujesz, dobra. Co ten Inferno Dragon robi? Ja go postawiłem, a on mi połowę gry wygrał. Może nie połowę, ale naprawdę, teraz to dużo zrobił. Ma skrzydlata bestia. No w sumie, nie, chyba nie zdobędę kolejnej skrzynki niestety. To w sumie za niedługo powinienem mieć Elektrodragona. Jej. Nie no, ale przynajmniej karty to Elektro tutaj dostanę. Tutaj kolejne legendy, jak widzę. Poczekaj, bo czempion. Oj, bo czempion to daleko, dopiero na 5500. Uj. No, w sumie czy jakaś osoba w naszym klanie ma? Okej. No, jedna osoba ten będzie się dopiero zbliżać do tej liczby. Więc jeszcze nikt nie powinien mieć czempiona. Teoretycznie. W praktyce na przykład ja już mogę sobie kupić czempiona na tych pucharkach. Na ósmym levelu ma to? O! No to gość. A on ma w ogóle Bomb Towera. Dobra, ja jestem cymbałem. Jestem cymbałem. Ja się dziwię, czemu on. Nie, no ja jestem idiotą. Ja się dziwię. Co? Co? Tak szybko? A w sumie dobra, Walkiria jeszcze była. Znaczy, jaka Walkiria, muszkiet. Ale ja tak dziwię się. Co jest? Jakim prawem on ma na ósmym poziomie wieżę? Teraz. Jak na ósmym poziomie? Króla ma na 10. Tylko zapomniałem, że on ma Bomb Towera, a Bomb Tower to nie wlicza się ten sam level i ja mam siódmy na Bomb Towerze.
Dobra. No ale no, tak szczerze, no musiał spela użyć, bo by dostał. Ty no, na razie go cisnę mega mocno. Dobra. Inferno Dragon bardziej na kontry. Na jakiegoś tanka na kontr bardziej. Bo zanim to można dać Elektro Dragona. O, na to Inferno. No zanim można dać Elektro Dragona za Knightem takim, żeby no, chronił go. Chociaż jak widzę, nie podziałało. Dobra, spoko, walczę w to. To ja go rozwalam. Chwila, chwila, chwila. Czy serio taki gracz na takich pucharkach gra? Jakby. Bro! Ty chyba powinieneś grać na niższych pucharkach w takim czymś. Znaczy, okej, są osoby, które nie grają zbyt dobrze, ale to? Okej. To była druga gra? Tak, to była druga gra. Nie, no, nie, raczej nie odblokuję tej skrzyni. Nie. Nie odblokuję chyba na odcinku. No, bym musiał 33 zdobyć, raczej nie zdobędę. Więc no, na odcinku niestety nie odbiorę kolejnej skrzynki, ale po odcinku sobie raczej odbiorę. Kiedy w ogóle jest następna taka skrzynka? Nie wiem. Tu jest jakaś inna, może być nawet lepsza, obstawiam. Ale też może być gorsza. Dopiero na 4900. Tutaj, a tutaj chyba będzie znowu taka ten. Okej, to chyba nawet wiem, jaka to będzie. Tutaj jakaś Royal Chest. Legendary card tak o tutaj leży. Okej, nice. A, dobra. Dobra, obstawiam. Bo to się o tej areny. Obstawiam, że to są skrzynki, w której można dostać czempiona. Tak myślę przynajmniej, że w takich skrzynkach czempiona można dostać. No, to ja jeszcze pamiętam, jak się męczyłem na tych 2200, żeby coś tam porobić. Masz szczęście. Okej.
Na razie tak zachowawczo gram. Dobra, ja przynajmniej HP na wieży tyle nie dostałem. Ej, to się sam skontrował. Bra. Minera. Okej. Ja nie używam legend, tak szczerze, na razie, bo nie wiem za co dać. Znaczy, dobra, nie licząc mojej ukochanej legendy Inferno Dragona. Bo ja nie wiem, za co inne legendy dać. Dobra, kontra. No, ale człowieku, to jest taka dobra kontra na Hog Ridera chociażby. Przecież ten... Ej, dobra, tak czy mi się wydaje, czy jakoś zboostowali Inferno Dragona? To słowo, mi się... Przecież on na pewno taki nie był. On na pewno taki OP nie był. Chyba, że... Dobra, dwa spele ma. Jak się z tym poradzić? Przynajmniej mam na też... Oj, no to ci rozwalę tą wieżę. Topkę. To ja tak gram dobrze, czy te karty po prostu mam za bardzo zboostowane? No, a ja to specjalnie zrobiłem, żeby Dragon od ten walił w tego Knighta. To rozwalą, tutaj mogę pekkę na drugą stronę. No i na dwa fronty. Tutaj w teorii nie będzie musiał, ale tutaj mu ścisnę. No tutaj teraz będę mu cisnął trochę po tej. Nie wiem, bo będzie miał teraz takiego rusha. Takiego rusha mu teraz zrobię. Żebym się nie zesrał zaraz. <laughs> No to dosłownie. Ja nawet dostałem trochę HP na tej wieży, nie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, no. Jak będzie miał tak dalej robił, to mnie naprawdę coś strzeli. Nie rozwalisz mi tej wieży. Próbował. Dobra gra. <laughs> Good luck. Chyba masz szczęście. No nie wiem, dlaczego to tak. Dokładnie, oni dają tak, no, masz szczęście za to, że trafiłeś na typa, który cię pokona, czy na to, że trafiłeś na jakiegoś słabego typa? Czy da mi fory? Bo tego nie wiem. Dobra, trudno. Walcz tą zasadę 3 gry, zagram 4.
Jak przegram, moja wina będzie. No ale jednak chcę, żeby na tym odcinku jednak coś się więcej działo niż 3 gry, 12 minut i 3 wyświetlenia. I chyba nie wiem, czy właśnie sobie nie przegrałem. I właśnie nie wiem, czy sobie nie przegrałem przypadkiem. Dobra, nie miałem nic innego. Ty, nie mam kart. Kart nie mam. Oj, oj, oj. Ale mi dał rusha, dobra. Dobra, on mi dał rusha, teraz ja mu dam rusha. Karma wraca. W tym przypadku bardzo boleśnie. No, w tym przypadku mocno. Dosłownie w tym przypadku karma wraca. Oj! No teraz został. No dobra, okej, bo on na początku mnie mocno ścisnął. Ale później, no, no. No i... Co ty myślisz, że co mi zrobisz? W sumie jeszcze jestem taki, ja taki mi może rozwalić. Okej, dobra, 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 dobra. Bo tak miałem cholerny syf na takiego coś. Ja na to mam tylko Walkirię? I Elektrodragona. W ewentualności mam na tą kontrę, no, tego. O, Walkiria. Oj, Sparkiego ma. Oj. Dostanę po mordzie. Nie bijesz w latające? Nie. Nie bijesz w te... Znaczy, dobra, nie bijesz w latające. Dobra, ty nie walniesz, bo będziesz miał stuna. Dobrze! Brawo, Elektro Dragon. Czy nie mówiłem, że lubię smoki w tej grze? Dobra, 23 minuty. Proszę cię, typie, nie rozwal mi tylko tej wieży. Bądź dobrym człowiekiem, mi tylko nie rozwal. Próbuję, próbuję. Stawiam kanona tutaj z tyłu. Jest! Jest! Good game, good game. Ale on już miał tą barelkę. Człowieku, jakby on chwilę wcześniej mi rzucił, to bym miał po wieży. Jakby miałbym tą kartę chwilę wcześniej, bym miał po wieży i mógłbym to przegrać, ale nie przegrałem. Trochę dłuższy odcinek.
No ale za to ja. A, w ogóle ja nawet wyglądam to Spooky Town. To się. Dobra, to ja po odcinku to wbiję. No i jest. Tam, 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 tam. Wy sobie się mnie żarty robicie. Serio? No, no dobra, chociaż jedną kartę dostałam do Princeski, ja w teorii mogłem. Ona była do wykorzystania normalnie, ale no come. Choć dobra, jakbym miał do wykorzystania, mógłbym Inferno Dragona na 12, ale syf. Kurczę, mógłbym od razu do Inferno Dragona, miałbym teraz jedną kartę do wykorzystania, dałbym w Inferno Dragona i na 12 poziom. Dam do Inferno. Niech będzie miał. Dobra karta, tak szczerze. Miner tutaj na 10. Princess, Electro Wizard na 9. No, pamiętam, jak kiedyś miałem tak mało kart odblokowanych, a teraz mam tyle. Not found, not found, not found, not found, not found, not found. W sumie mogę jeszcze tylko cztery legi odblokować. Oraz Mega Knight! Trz, trz, trz. Dobra. Odcinek trochę dłuższy, no ale chciałem już to dobić. Więc do zobaczenia w następnym materiale.